Ci, którzy płaczą, bo wiele ludzi płacze, mogą płakać dlatego, że, że sami widzą, jak, jak może oni traktują drugiego człowieka, a w tym człowieku Chrystusa. Może to jest moment, kiedy oni rozumieją właśnie tą prawdę, że jest ktoś, kto ich kocha. Przecież jeżeli ja wiem, że ktoś mnie kocha i doświadczam tej miłości, to sam chcę kochać, bo miłość przemienia. Miłość sprawia, że ja chcę kochać. Jeżeli wiem, że ktoś mnie kocha, to ja również chcę kochać. Chcę odpowiedzieć na tą miłość. Dlatego tak ważne jest, żeby zrozumieć, że Bóg nas kocha. Jeżeli to zrozumiem, to się nie boję, bo nie jestem sam. Jak umiera nadzieja, umiera, umiera świat, a dzisiejszy człowiek potrzebuje wskrzeszenia, zmartwychwstania, tego duchowego. Co z tego, że jest postęp cywilizacyjny? Co z tego, że jest szybsze wszystko, technika, ale człowiek w tym wszystkim jest zostawiony sam. Jeżeli, jeżeli utraci wiarę w Boga, który go nie opuszcza, chociażby ludzie opuścili, to, to, to też umiera. A, a to jest głoszenie dobrej nowiny, Ewangelii. Dla mnie to jest moment, kiedy, kiedy ja głoszę dobrą nowinę. Jest taki moment w misterium, kiedy zwracam się bezpośrednio do ludzi i mówię, posłuchajcie, gdy odejdę, nie zostawię was sierotami. I to jest moment, to jest moment, w którym po prostu Jezus bezpośrednio do nich mówi. Wy, którzy żeście tutaj przyjechali, nie traćcie nadziei, bo jest ktoś, kto was kocha. Czy ktoś za, za Panią, czy za kogokolwiek inny niż Chrystus oddał życie? Nikt. Nie ma nikogo takiego. To był moment, który nawrócił moje życie. Wiele lat temu ja w ogóle wychowałem się w środowisku muzyków, rockowych muzyków, w ogóle inny świat. Pan Bóg był bardzo daleki. W momencie, kiedy sam zostałem sam w tym wszystkim, nawróciła mnie myśl właśnie, że Chrystus jako jedyny oddał za mnie życie. To mnie przekonało. Nie to, co, co mówili ludzie, ale to, że, że nikt inny za mnie nie oddał życia. Ale nikt nie byłby w stanie, ponieważ tak jak po pierwszym misterium zobaczyłem, ile to wysiłku kosztuje, a to jest namiastka tego, co było dwa tysiące lat temu. To mi dało, to mi pokazało, że naprawdę trzeba kochać. Żeby wziąć ten krzyż i niesprawiedliwie być osądzonym i, i pójść na to, trzeba kochać. Bez miłości nie da się nic tam zrobić.